Hot16challenge2.
Dziękujemy za nominację zespołowi Voca Trio.
Piosenka jest dobra, jest dobra na wszystko, na wirusa, zmęczenie, samotność, lenistwo.
Z muzyką ten ciężki czas wypełniamy, w naszym chórze też dzielnych lekarzy mamy.
Każdy medyk śpiewać przecież też może, czy to w domu, na scenie, w chórze czy na sorze.
To właśnie medykom beat dedykujemy i ogromnej siły wam gratulujemy!
Czas już najwyższy, by zabrzmiały chóry, bo piosenką można zburzyć wszystkie mury, bo piosenką można przenieść wielkie góry, a nasz chór może brzmieć jak chór małego.
Choć nienawiść ludziom stoi w gardle ością, to covida leczyć możemy miłością.
Wielki, piękny uśmiech więc podaruj, kochany, dla dziewczyny, babci, teściowej i mamy.
Pandemia na bliźnich potrzeby uczula. To rzućcie piątaka, niech w świecie nie hula.
Choć maska czasami otacza twe skronie, to pamiętaj, człeku, nie daj się koronie.
Gaudeamus igitur pod nosem sobie śpiewaj, dokładnego mycia rąk nie olewaj.
Jeszcze jedna chwila, no może dwie chwile, zaśpiewamy lekarski stan, hej, niech nam żyje!
Nutę kropka, jubileusz przedłużamy, jak wirusa pokonamy, to na pewno koncert damy! Hej, ho!
AChPolŚlowe nominacje kończą te raperskie akcje. Nominujemy Ognistą Kwartę Czystą, bo przecież każdy z nas może być artystą.
I pamiętaj, słuchając tych dziwnych treści z izolacji wyjdzie ten, kto się w drzwiach zmieści.